Tangle Woods Drive. Dobra.
O! Mamy teraz dwa smugle. Udało się. Uhu, U P A. O, to nie powinno być problemem.
Get an average sanity below dwadzieścia pięć procent, ok. Uh, people who are alone.
O. O.
Motherfucker.
<laughs>
Ted Anderson, ok.
Y, gramy jeszcze raz na tej samej mapie.
Właśnie widzę. Detect ghost present with motion sensor.
E, a i tutaj... Dobra, w piwnicy są korki. Dobra.
Czy tak, motion sensor to był ten?
To jest tu.
To? To? Ta, ta kostka na dole? To, tak?
To, tu. Tak, tylko na razie jeszcze i tak nie wiemy, gdzie jest duch, więc proponuję tego nie brać. Najpierw trzeba go znaleźć.
Ale nie mogę mieć tego jako jedno z trzech, z trzech rzeczy? Dobra, odkładam na podłogę.
No nie warto, żebyś tracił. <laughs> Nie, slota, no masz tylko trzy rzeczy maksymalnie. To lepiej, żebyś wziął latarkę,
M F, latara i, i tą kamerę.
jakąś, nie wiem, kamerę albo te na zdjęcia, no i wiesz, zobaczymy.
Znaczy, wziąłem tą kamerę taką, że widzę w ciemności.
No, no, no. Ła, ale mgła.
Jak na zewnątrz u mnie. Idę za tobą, biegnę nawet.
Dobra. Nie no, to się rozdziel.
Do, nie, co ty?
Bądź odważny.
Nie będę odważna. Gdzie poszłaś? Gdzie skręciłaś? Dobra, znalazłem cię.
A, zapomniałam, że to jest amator. Tutaj były włączone korki. O, może od razu uda mi się znaleźć jakieś przeklęte przedmioty, to bym ci powiedziała w ogóle, co to jest. To jest zajebiste miejsce do chowania się.
Okej. Nie, nie wiem, czy patrzeć na, na kamery, czy na kamerę, czy patrzeć przed siebie. Cykam się.
Yy, jak sprawdzasz Ghost Orby, to na początku polecam przez kamerę. Bo przez kamerę polecam patrzeć, zanim się powłącza wszystkie światła.
Gdzie jesteś?
Po prostu.
To nie widać go z orbu bez kamery?
Yy, no nie no, jak masz włączone światło, to możesz przegapić.
Czy bez światła?
Bo jednak wiesz.
Tu jest autko. To nie byłoby straszniejsze, gdybyśmy mieli gadać do siebie przez gierkę?
Możemy. Nie ma problemu.
Nie, bo będziesz się nie, odzy- nie będziesz się odzywała, to będzie super creepy. Na początek może tak nie. <laughs> Fajnie było więcej osób to zrobić.
No dlatego ja mówię, ja bym bardzo chętnie, żeby się Princek dokopcował. Młody też ma, tylko młodego teraz nie ma.
Boże.
Mu ojciec nie pozwala grać.
<laughs>
O Boże. W śmietniku jeden!
Jest. Co śmieci? Co?
Tu mi drzwi macnął. Przed, przed twarzą moją to zrobił.
Ale to nie jest twój pokój, gówniarzu.
Chodź tu do mnie.
Ja jestem agresywna w tej gierce, bardzo przepraszam za to.
To jest, pię-, to jest piętro tak przy okazji, czy to jest wszystko parter?
Nie, to jest parterówka. Masz piętro na zasadzie piwnicy w dół. W śmietniku? Where are you? Give me a sign. Are you here? My dear? Czyli tu jesteś najprawdopodobniej. Cudownie. Tym razem raczej nie ma ghost orbów. Co? Sprawdzam temperaturę.
Czy ja się na, czy ja się na tę grę zgodziłem?
Strasznie długo spada. O Jezu. Połóż się, tak?
Może być, może mieć respa w szafie?
Y, nie, ale może wyjść na przykład. Respa ma zawsze w konkretnym pokoju. W sensie, no na przykład teraz może to być faktycznie korytarz znowu.
Głupota.
Ale może się zrespić w szafie teoretycznie. Ale to bardziej ze względu na randomowość.
Czyli orbów raczej nie ma, tak?
Raczej, znaczy raczej nie.
Sprawdziliśmy wszystko.
Ale to jest raczej, więc się nie <laughs> nastawiaj, że w stu procentach nie ma.
Come out, Ted. Hello, Ted.
E, ty!
Come out.
Tyś taki mądry teraz. Siedzi sobie
Give me a sign.
za drzwiami sobie siedzi zadowolony.
Ted, give me a sign. Are you friendly?
Potencjalnie.
Attack my friend.
Ty, a tak, my friend. A następną gierkę zagrasz z przedmiotami startowymi, bo mnie nie będzie stać. A jeszcze, jeszcze, jeszcze minuta.
Jeżeli nam zostaną, jak nam zostaną z teraz, to nie możemy ich korzystać?
E, no nie, bo jak ja zginę, to tracę wszystkie przedmioty.
Co wzięłaś ze sobą?
Książka.
Czemu tutaj znowu?
Are you here? A, musisz wyjść. Are you here?
Patrz, zobaczę do wana.
Jeszcze jedną rzecz, którą na szybko potrzebuję.
Jedynka.
Jedna rzecz, którą na szybko potrzebuję jeszcze, o której nie pomyślałam.
Mouse, swap, kamera.
Uuu.
Dasz tam kamerę jakąś?
Ta jedna leży na ziemi, ale jest useless as shit.
Czy mamy czas? Time? Na to?
E, tak, bo on pokazuje na, na tym niższym poziomie masz czas, zanim, w którym masz jakby gwarantowane, że duch cię jeszcze nie zaatakuje.
Czemu mi nie powiedziałaś o czymś takim?
Czułbym się dziesięć razy bezpieczniej, wiedząc, że miałem pięć minut.
Już nie masz i tak. Are you here?
Już nie ma, w tym momencie się skończyło.
Are you close?
Zero. Jeżeli to jest jeden.
Where are you? Are you here?
Wątpię, że to jest here.
Czekaj, bo to może być też ta część korytarza.
Ted Ad- Anderson.
Tędy przechodził, na pewno. Are you here?
Ted Anderson.
How old are you? Do you want to hurt me? How old are you? How old are you? Are you close? Oh, that's so nice of you. Thank you, my dear. Thank you. Eee, jakby napisał w książce.
Ted Anderson. Jest, jest trójka, wiesz?
Cute. Dobra, czekaj. Napisał w książce. Żeby nie tracić psychy, to sobie wyjdę.
Nie, masz dziewięćdziesiąt ponad.
Ghost writing. A co ty teraz... Teraz ty z tym idziesz tutaj?
Ja bym chciała z nim pogadać, zostawiłem ci radyjko.
A ja mam tu.
Serio? Nic nie... Co, nic?
Bo ja je wyłączyłam po prostu chwilowo. Bo to jakby wkurwia ducha, ogólnie rzecz biorąc.
To dobrze. Ted! Come out, Ted!
Czekaj, bo ja sprawdzam drzwi.
Ted, where are you?
To jak z nim gadasz, to ja wyjdę.
Nie, nie, jeszcze mi drzwi zamknie, znajdź ciebie. To czaśnij jeszcze. U siebie jesteś?
Are you here?
Stanę za drzwiami.
Do you want to hurt me? Ej, ale nie zamykaj tych drzwi.
Zobaczę, co się tam dzieje.
Do you want to hurt me?
Czemu wcześniej go zaatakował, to się zamkły.
Are you close?
Nie, nie jest close bez zero.
How old are you? Do you want to hurt me? Is this your place? How old are you?
Czekaj, napisał, tak?
Are you French?
Evidence. Ghost writing. Okej.
Are you here? Is this your place?
Okay. Wątpię, że to jest jego place.
Do you want to hurt me?
E, czy ty przeszłaś przez ten?
How old are you? Nie.
Przeszłaś przez rad... przez ten?
To on. Do you want to hurt me?
Motion sensor, za tobą. Nie tu, gdzie patrzysz. W drugim kierunku. Tu. Tam, no. Tu, tu przeszedł. Tamtędy przeszedł. I trójka była.
Okej.
Ted Anderson.
A.
Powiedz do niego po imieniu. Czy się wkurza wtedy?
Ted Anderson.
Powiedz tak cztery razy, trzy razy, jak, jak Bloody Mary do, do...
O, znowu przeszedł.
No.
A, ha, ha, ha.
Znowu przeszedł. Lubi chodzić potem.
Cute.
Czyli tak, krucyfiks gdzieś w tamtą stronę. To na dole w tym pokoiku. Tu się wchodzi, to jesteś tu i on chodzi sobie po tym pomieszczeniu.
No on chodzi tym korytarzem, w tom i z powrotem.
No, przeszedł znowu.
A, sól.
Przeszedł.
Wracam się z przedmiotem. Ty, a tyś taki mądry tutaj w tym tym, a może idź tam, z nim pogadaj.
<laughs> Raz poszedłem pogadać, to akurat oni też chcieli porozmawiać.
<laughs> Przyszedł się przywitać. Nowego gracza przyjąć.
Co mam? Gdzieś takie coś. Ja wiedziałem, że ta gierka jest taka creepy. Fajnie się to ogląda, naprawdę, jak ktoś to gra. Można się zesrać.
Dotsy, czemu my nie mamy dotsów? A co, a teraz nie można? Chłopie. O, połaził tutaj.
Tu nie ma piętra na pewno?
Pa, ile, na, ile się nałaził, pa.
A co to jest, co to jest na suficie?
Raz.
To nie jest doc?
Ty, co na suficie?
Tu, tu, tu w pokoiku. Takie coś jest białe. Tam w rogu.
Co?
Nie?
O czym ty mówisz?
Tutaj takie coś jest.
A nie, to jest jakaś tekstura zbagowana.
Może być w korytarzu na przykład tam.
To nie jest freezing?
Masz temperaturę? Tak, ty! Oddycham tym zimnem. Jest freezing. Ted, when I leave, come out. Come out when I leave the room. Can you move?
Can you touch the door?
Zero, zero. Czyli taki.
Can you touch the door?
Czy jest freezing? Okej.
Give me a sign.
Demon Moroi Revenant Shade.
Doca nie ma. Dobra, Doca odwalam. To zostaje Demon Shade Moroi.
Ale jeszcze nie wiesz, czy nie ma doca.
To jest easy, więc powinno być działać, tak? Doc, docy nie powinny w ogóle działać, bo nie pasują do niczego.
A?
Albo e, Spirit Box jest do Moroja, Ultrafiolet do Demona, A M F piątka do Shade'a.
To raczej nie jest demon. Jest zbyt grzeczny.
A bo tam są opisy, no tak. Mm, M F-a, tak?
<sighs>
Nie, de, Demon to jest M F, tak? Czy Demon sto procent nie, mówisz? Masz pewność?
Znaczy, nie, nie wydaje mi się, żeby to był po prostu M F. A M F-a w ogóle nawet nie próbowaliśmy ani razu.
Ja mam, ja mam w łapach teraz.
Idę szukać tego przeklętego przedmiotu.
Wrzucałeś to jakieś krucyfiksy albo tym podobne?
Jest jeden, ale nie wiem, czy w dobrym miejscu.
Troszeczkę się to rusza tylko.
No, kart tarota nie ma. A, może być małpia łapka.
Okej, wiem jak to wygląda.
Nie ma. No właśnie, chciałabym ci pokazać, ale nie mogę znaleźć. Tak samo kości nie mogę znaleźć. Tak totalnie o tym w ogóle zapomniałam, żeby to, tego poszukać. A warto.
Ty się tłukłeś teraz?
Nie?
Okej, to nic ciekawego. Dobra, czy to nie działa? Jak działa Spirit? Czym jest Spirit Box?
No to jest to, co bierzesz do łapy, odpalasz i gadasz z nim. Znaczy inaczej, próbujesz z nim rozmawiać.
<laughs> Dlaczego jak tam poszedłem, to się siła zrobiła na siedem?
No wiesz, też im dłużej, tym bardziej agresywny się zaczyna robić.
Ja rozumiem, dlaczego są agresywni, jak ja tam jestem.
O! Jest! Ouija! Ouija jest w piwnicy.
A, czyli tak przywołali ducha.
To jest jeden z przeklętych przedmiotów.
Dobra, to jest do robienia zdjęć. Pisać pisał. Mm.
Ouija, salt, dobra, kurde no. Ciężko jest, ja cię kręcę.
Demon Moroi Shade. Ultrafiolet? Mamy jakiś ultrafiolet? To jest ten...
Ta, no jest ten fioletowy, ale ten stick fioletowy, ale ja nie mogę nic złapać na tego sticka. Tak szczerze mówiąc.
Da się jakoś zablokować, żeby te drzwi się nie zamkły?
Nie.
A jakbym stanął w nich?
Nie.
To spróbuj zamknąć, jak ja stoję w nich.
Nie, i tak zamknie. Albo cię przerzuci, po prostu przesunie do środka, albo cię wysunie na zewnątrz.
Aha. Aha, w ten sposób. Super.
A polecam zostawiać otwarte, bo to jest naj, najlepszy sposób na rozpoznanie, czy jest hunt, czy nie.
Aha, super. Dlatego się zamkłem wcześniej.
No.
Hello, Ted. Are you there?
O, odpowiedział ci, w sensie przeszedł.
Are you friendly?
Nope.
What are you? Can you turn on off the lights? E, coś się tam poruszyło. Bia- Ale tam z przodu.
No bo on przełaził.
Biała plamka się zrobiła na ziemi.
No to może czymś
Dobra, ja już zamknę oczy, bo trzeba zejść poniżej dwudziestu pięciu procent sanity i zacznę z nim tam gadać. Zamykam oczy i nie patrzę, co się dzieje.
Ale to nie o to chodzi. Ja też muszę spaść z Sanity. My po prostu na razie nie spadliśmy z Sanity, bo
Co się stanie, jeżeli będziemy mieli zero sanity?
nic. Po prostu
Jest większe, większy procent szans, że nas zaatakuje, czy...
tak, po prostu niektóre demony, niektóre y, różne duchy mają różny poziom, od którego atakują. Niektóre atakują od osiemdziesięciu procent, niektóre od sześćdziesięciu procent, niektóre od pięćdziesięciu procent, a niektóre od dwudziestu procent.
Czy dzięki... Ale to chodzi o duchy różne, że na przykład on atakuje, kiedy jesteś...
Konkretny rodzaj na przykład ducha, no.
Aha, i on ma swój procent, tak, jak, tak jakby.
Teoretycznie tak, ale to też tak różnie działa, ale zazwyczaj tak. No na przykład demon atakuje już od osiemdziesięciu procent.
Aha, czyli... No ale my nawet nie mamy osiemdziesiąt procent.
I wystarczy, że jedna osoba ma. No to masz osiemdziesiąt dwa, więc to już jest mniej więcej w zasięgu.
Dobra, co nam zostało? Mamy trzy, co nie?
Kurwa, co za gówno.
Demon, Moroi, Shade. Czyli tak, Moroi, ile procent bym musiał mieć? Na ile bym musiał spaść? Mm.
Are, oh, are you here?
Okej. Im słabsza jesteś, tym silniejszy jest.
Are you close?
I jeszcze co tam było?
Do you want to hurt me?
Shade.
How old are you?
How old are you? Where are you? Do you want to hurt me? Are you close? Is this your place?
Wiesz co, to może być Shade.
How old are you?
Ghost, go step in the salt.
Are you close?
Go step in the salt. Dwa razy.
Ale mnie wkurwiasz, gościu. Idę spróbować Ouija odpalić.
La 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 la.
Ej!
La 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 la. La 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 la.
Y... Ty lepiej uważaj, bo jak odpalę Ouija.
Parararararara, parara, parara, pa, pa, pa.
Hello. How old are you?
Ted Anderson.
Where are you?
Suck me off.
Where are you?
Suck me off. Make me feel good.
Taki kurwa odważny chłopie.
<laughs> Where are you, Ted?
Zobaczymy jak długo.
I won't be brave more. Any longer. Opa.
Really? Hunt jest.
Nie żyję. Jestem martwy? What the fuck? O co chodzi? Czemu ciebie nie atakują?
Bo ja odpaliłam Ouija.
Była dycha. Oczywiście, że była dycha.
Bo jesteś w samochodzie?
Teraz już tak.
Ja, i zeszło już?
Tak, dwójka jest.
Kurwa. Kurwa.
Trzyma się dwójka.
Chłopie.
No, no ale skąd miałem wiedzieć, że gościu nagle zamknie drzwi i instant mnie zaatakuje? Przecież to było, to była chwila, zaczęły się światło, <laughs> zaczęły się światła migać.
<laughs> Ja pierdzielę.
Odwracał się, przez drzwi zamknięte i nagle mu łapska na twarzy.
No bo Ouija odpaliłam.
Ja tylko mu śpiewałem świąteczne kolendy i chciałem, żeby był dla mnie miły. Nie był dla mnie miły.
Jak odpalisz, jak odpalisz przeklęty przedmiot,
Tak? Dalej?
to ogólnie na dziewięćdziesiąt procent zaatakuje w momencie, gdy przedmiot się zniszczy.
A zniszczył się?
Tak, ale nie wiedziałam o tym, bo poszłam wyłączyć światło.
A to ty wyłączyłaś światło.
Ale tylko sobie. Ja tylko sobie wyłączyłam światło. Twojego światła nie ruszałam.
Jak tylko zgasły lampy, zginąłem.
Bo musiałeś się w tym momencie z- z- złamać. Ouija musiała się wtedy złamać.
Idź, idź se pogadaj z nim, no.
Nie będę teraz szła z nim zgadać, bo zgubiłam latarkę.
Weź se moją.
<laughs>
Zapraszam cię, no. Dobrze.
O Boże.
Czyli tak, Demon Shade Moroi. Daję Moroi. Czy Shade też by pasował? Nie wiem.
Najgorsze jest to, że jak... Z... jak...
Nie widziałem go nagle. Nie wiedziałem, nie wiedziałem, że będę w ciemnym pomieszczeniu, gdzie on będzie potem za mną i taka lampka szczeli.
Najgorsze jest to, że to działa w ten sposób, że jak hunt zostanie wywołany przed przeklętym przedmiotem, to jest tak zwany przeklęty hunt.
Patrz. Szóstka. No.
I od momentu, jak masz przeklęty hunt, twoje hunty działają tak, jak na Nightmare'ze. Czyli są dłuższe, duch nie przestaje gonić po zabójstwie.
Minęła sekunda i nie byłem martwy.
<laughs> No wiem, no, co mam ci powiedzieć.
W dwie sekundy mnie zabił przecież. On, przecież on ma respa chyba w korytarzu zaraz przy drzwiach.
<laughs> No tak.
Patrzyłaś o... Patrz jak chodzi, skurczybyk, od jednego do drugiego. A, Ouija board, board allows us to talk with the ghost. Widzisz? Czekaj, to znaczy, że... A Ouija nie ma jako evidence?
O, no, Ouija nie jest y, dowodem, to jest przeklęty przedmiot po prostu.
Aha, po co to, po co to używać w ogóle?
No bo w ten sposób można, zadając pytania duchowi, go odnaleźć łatwiej.
E, więcej osób by było świetnie, a nie, że ja tam zostałem sam.
<laughs> Ale ja nie sądziłam. Ach, no głupio wyszło.
<laughs> To była chwila.
No głupio wyszło.
Spirit Box nie.
On mi jeszcze nie chce odpowiadać. Dobra.
Ja daję Moroi.
Zaznacz sobie coś, no.
Moroi sobie daję. Że do...
Ale to pewnie będzie jakiś kurwa spirit albo kij wie co.
Ruszyłaś, tak?
Te.
The fuck?
Moroi.
Jej!
Ja pierdzielę. Jakie to jest broken.
To jest broken.
<laughs> Ta gra jest broken.
Ja jestem broken.
Tyle co z nim gadałam, a on ze mną, a on mi nie chciał odpowiedzieć, cham jeden.
Dlaczego tych skurwysyny mnie drugi raz zaatakowały, a ciebie nie chcą?
Ej, nieprawda, przecież mnie zabił w poprzedniej gierce.
Ale to jak nas obu zaczął atakować.
Co się odpalił, jak żeśmy przechodzili.
Dramat, dramat. To co, jakiegoś Rocketa?
Tak?
<laughs>
Świetnie, z chęcią. Ja chcę więcej ludzi do tego.
Zostawię cię z tymi wspaniałymi rozgrywkami.
Ja chcę więcej ludzi do tego.